Czas na spotkanie z gośćmi dzisiaj Magdalena Zielińska John z Suwalskiego Ośrodka Kultury oraz ksiądz Lech Łuba, ksiądz emeryt.
Ksiądz rencista, przepraszam, ksiądz dozgonny urlopowicz, płatny.
O to chodziło właśnie.
<laughs> Tak.
U- uwielbiam ten dodatek. E, witamy serdecznie w studiu e, Piątki.
Dzień dobry Państwu.
Dzień dobry, szczęść Boże.
Szczęść Boże, szczęść Boże. Dzień dobry, pozdrawiamy karnawałowo i wciąż jeszcze lutowo i zimowo, prawda?
Tak jest.
Mamy zimę, mamy trochę śniegu. Za to dzięki nie tylko miesiącowi lutemu, ale także Panu Bogu, bo on też tutaj, o, przede wszystkim przedkaziukowo jeszcze.
I Kazi- Kaziukowo pozdrawiamy też.
Najbardziej.
E, jubileusz. dwadzieścia pięć lat Suwalskiego Jarmarku Odpustowego w nowomiejskich realiach przed nami.
Tak jest. Już drugiego marca.
Dla niektórych dopiero, bo trzeba czekać jeszcze, jeszcze cały tydzień.
Ale już niedługo, a nasze przygotowania też są na ostatniej prostej. Także drugiego marca zapraszamy Państwa tradycyjnie do kościoła pod wezwaniem świętego Kazimierza Królewicza i w jego okolice, czyli skrzyżowanie Patli i Witosa, gdzie będzie się dużo działo.
No właśnie, najpierw do kościoła, tak, proszę Państwa, godzina dziewiąta, rozpoczęcie mszy świętej. Msza święta będzie trwała około godziny, tradycyjnie, i potem udajemy się na ulicę Patli i tam właśnie ta gościnna ulica Patli pozwoli na to, że nastąpi otwarcie jubileuszowego dwudziestego piątego Kaziuka Suwalskiego w realiach, jak pan redaktor powiedział, nowomiejskich.
Tak jest.
E, jak to się stało, że powstał Suwalski Kaziuk? Odro- odrobina historii.
To się chodzi, chodzi tutaj, myślę, że pan redaktor mnie prosi o głos, tak? Już niniejszym to czynię.
Bardzo proszę.
Właśnie. Więc jak państwo pamiętają, lat temu ponad trzydzieści na północy dwa miała powstać parafia. E, oczywiście były wtedy różnego rodzaju problemy, protesty, po co ta parafia, są przecież kościoły, jest Matka Boża Miłosierdzia, jest już parafia Chrystusa Króla, która powstawała. No i po co to będzie? No właśnie okazało się, że wiadomo po co. Po to, żeby nie tylko powstała parafia, ale żeby powstał ten właśnie cudowny jarmark w realiach nowomiejskich, czyli Kaziuk. No był problem, albo może nie tyle problem, ile właśnie zagadka, jaka, żeby to była parafia, pod jakim wezwaniem. Więc różne były propozycje i taka propozycja, która zdobyła, że tak powiem, uznanie i zwyciężyła, to właśnie tytuł Parafia Świętego Kazimierza Królewicza. I w związku z tym, że ta parafia otrzymała takie imię, czy takie wezwanie, pojawiła się właśnie koncepcja, żeby w tej parafii, czy na terenie tej parafii zorganizować Kaziuka, bo właśnie w innej parafii na pewno by troszeczkę to nie pasowało, a tutaj jedno i drugie, i tytuł parafii, i oczywiście w tym tytule parafii to, co miało nastąpić i to, co nastąpiło, czyli dokładnie już trochę więcej niż dwadzieścia pięć lat, bo pandemia troszeczkę nam przeszkodziła, e, przerwała, że tak powiem, tego rodzaju tradycje. W każdym razie, w każdym razie e, to byłoby, gdyby pandemii nie było, to byłyby dwudziesty siódmy już chyba, prawda?
Tak.
Tak, tak, tak mniej więcej. Tak, no i, i koncepcja utworzenia właśnie Kaziuka, który początkowo był bardzo skromnym, to była tylko msza święta, to było tam kilka straganów, to były jakieś tam, że tak powiem, e, drobne elementy o takiej o charakterze tradycyjnym, a potem okazało się, że tak to zostało przyjęte, że dzisiaj zobaczcie, co się dzieje. Już od dwudziestu pięciu lat czy dwudziestu siedmiu lat ulica Patly, Kościół Świętego Kazimierza Królewicza, no i oczywiście ulica Witosa tętnią raz w roku takim ludowym, tradycyjnym życiem. I to jest właśnie zasługa parafii Świętego Kazimierza, bo to właśnie parafia Świętego Kazimierza zaproponowała e, tego rodzaju zwyczaj, który kontynuujemy i myślę, że który będziemy kontynuowali tak długo, jak będziemy żyli. Oczywiście będą różnego rodzaju schody, będą różnego rodzaju problemy, ale te problemy pokonujemy przy pomocy naszego wielkiego patrona, Świętego Kazimierza Królewicza.
Pani Magdo, pani zna doskonale wystawców, którzy się pojawią. Na co możemy liczyć, na co szykować te setki, miliony złotych?
Może nie miliony, ale dodam, dodam jeszcze do tego, co ksiądz powiedział, że nasz Kaziuk jest też tak, takim nawiązaniem do tradycji Kaziuków wileńskich oczywiście, no bo te pierwsze, pierwsze Kaziuki to oczywiście Wilno.
Mm. Ale setki. Oczywiście, tak, tak, to nie jest pierwszy Kaziuk.
I tutaj jest nawiązanie raz z racji na patrona, a y, po drugie z miejsca na mapie, w którym się znajdujemy.
Że niedaleko. Niedaleko, tak, tak.
Stąd wystawców będziemy mieli tradycyjnie również z Litwy um, i tej Litwy bliskiej nas, czyli okolice Mariampola, i tej Litwy ciut dalszej, czyli właśnie samo Wilno, okolice Wilna, okolice Kowna. Wystawców w tym roku będzie około stu pięćdziesięciu.
Czyli jak co roku.
Jak co roku. Natomiast w tym roku ważna zmiana, o której myślę, że warto wspomnieć i zwrócić na nią uwagę Suwalczan, którzy będą ten nasz kaziukowy kiermasz odwiedzać, jest to, że w tym roku zaczynamy proces eliminacji przysłowiowej chińszczyzny z Kaziuka. To znaczy zawsze oczywiście to tradycyjne jadło, rzemiosło, sztuka ludowa, rękodzieło były bardzo ważne na Kaziuku, były jego integralną częścią od samego początku, um, ale te proporcje wyglądały różnie w różnych latach, a w tym roku e, Suwalski Ośrodek Kultury podjął decyzję o tym, że właśnie ma to być impreza tradycyjna, impreza, na której nie tylko repertuar na scenie oraz um, w kościele Świętego Kazimierza będzie repertuarem nawiązującym do tradycji, ale również stoiska wystawców mają być stoiskami autentycznymi, tradycyjnymi.
Bardzo dobrze.
E, więc będą mogli Państwo na nich znaleźć różne pyszności z naszego regionu, z Litwy, z dalszych regionów od odwiedzających nas gości, ale właśnie przysmaki tradycyjne, zakorzenione w naszej kulturze, w naszej tożsamości kulturowej, w naszym kapitale kulturowym, że tak powiem. I podobnie stoiska niespożywcze, tak? Czyli nie będzie już plastikowych pistoletów na wodę i tym podobnych atrakcji, ale za to, chyba że coś się przemyci, ale będziemy nad tym pracować co roku, żeby przemycało się coraz mniej, bo zależy nam na tym, żeby stworzyć i wystawcom, i państwu odwiedzającym nasz kiermasz warunki do obcowania z prawdziwą tradycją, z autentycznymi twórcami, którzy nie tylko chcą coś sprzedać, ale którzy bardzo chętnie opowiadają o tym, co robią, o rzemiośle, które uprawiają, o sztuce, którą tworzą.
Chyba że ktoś przemyci się, tak? Czuwać, oczywiście.
Więc będzie to okazja do takiego autentycznego spotkania nie tylko z wyrobami, ale też z drugim człowiekiem.
Tak, ja bym, <clears throat> przepraszam panie redaktorze,
Ale jak wiadomo, jak wiadomo pasjonat, z pasjonatem mo, można rozmawiać długo.
chcę zwrócić uwagę na dwie sprawy. Po pierwsze, że Kaziuk w tym roku wypada w okresie karnawału, prawda?
Dokładnie.
Bo drugiego marca to jest ostatnia niedziela karnawału, białego karnawału. W środę już po niedzieli to już Wielki Post, we wtorek tłusty wtorek, ostatki, a Kaziuk właśnie w karnawale, czyli będziemy się bawili, będziemy tańczyli i to wszystko myślę, że urozmaici, ubogaci, a jednocześnie spowoduje, że będziemy bardziej szczęśliwi, bo na scenie tańczyć będą zespoły, ale też my będziemy mogli potańczyć przed sceną. To jest to właśnie pierwsza sprawa, a druga sprawa, specyfika świętego, wróć, Kazimierza czy Kaziuka jest następująca.
Dokładnie tak.
Wszystkie Kaziuki, czy w Wilnie, czy, czy w Poznaniu, czy w Ełku, czy w Białymstoku, czy gdzie indziej w różnych miejscach, nie tylko w Polsce, ale także na świecie, to są Kaziuki, to są jarmarki, które są poza kościołem. Natomiast tutaj proszę zauważyć, że ten nasz suwalski Kaziuk, którego zrodziła parafia, nie jakaś tam tradycja, chociaż też, ale zrodziła parafia, że on ma ten wymiar taki bardzo mocno religijny, że właśnie najpierw msza święta, a potem ciąg dalszy, czyli otwieramy Kaziuka mszą świętą. Więc tego myślę, że nie ma i to jest właśnie ta specyfika, za to myślę, że Bogu niech będą dzięki i wszystkim organizatorom, że właśnie to w ten sposób się dzieje, ten element religijny, element tradycyjny są ze sobą bardzo mocno połączone, tak że stanowią po prostu całość.
Oczywiście, że tak. Myślę, że nie mogłoby być inaczej, biorąc pod uwagę, że to właśnie parafia gości tę imprezę i również jest jej współorganizatorem. I też w nawiązaniu do postaci świętego Kazimierza i trochę z okazji tego jubileuszu dwudziestego piątego, również w programie artystycznym tegorocznego Kaziuka, oprócz tańców, jak ksiądz wspomniał, bo mamy karnawał w końcu jeszcze, um, ważnym elementem programu będzie również inscenizacja scen z żywotu świętego Kazimierza Królewicza, żeby zaakcentować właśnie ten wymiar e, związany z postacią patrona.
Drugi dzień marca, do zobaczenia. Patli Witosa, Suwałki, jubileuszowy dwudziesty piąty Kaziuk Suwalski. Magdalena Zielińska John z Suwalskiego Ośrodka Kultury, ksiądz Lech Łuba byli Państwa i naszymi gośćmi.
Pozdrawiamy i dziękuję bardzo i Sokołowi bardzo serdeczne podziękowanie na czele z panem dyrektorem Ignacym Mułowim.
Dziękuję.
Też pozdrawiamy i do zobaczenia, tak, do zobaczenia drugiego marca, godzina dziewiąta msza święta, potem ciąg dalszy, jeszcze raz podkreślam, ulica Patly i ulica Witosa.
Na pewno przekażę. Tak jest.
Zostańcie z Bogiem, święty Kazimierzu Królewiczu, módl się za nami wszystkimi.
Serdecznie.
Dziękuję serdecznie za wizytę w studiu.